Witam Was, kochani, na moim kanale Ania Wróży. Dzisiaj zapraszam wszystkie znaki ziemskie, a więc byczki, panny i koziorożce. Za chwileczkę czytania ogólne na kwiecień 2021. A więc słuchajcie, jeżeli jakieś informacje Was tutaj zainteresują, odsyłam Was do kontaktu ze mną na czytania indywidualne. Gorąco zapraszam. Osoby, które pierwszy raz są na moim kanale i podobają się Wam te czytania, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oczywiście Was wszystkich zapraszam do dania mi łapek w górę, jeżeli uważacie, że te filmiki mają dużo informacji przydatnych dla Was. Dobrze, żeby nie przedłużać, zapraszam najpierw byczki. Drogie byczki, sfera domu, rodziny. Tutaj jakieś sprawy związane z ślubem się blokują, co dla niektórych z Was okoliczności niesprzyjające, powodujące to, że nie macie możliwości ruchu, tak? Jest tu jakaś blokada, jeśli chodzi o ślub, jeśli chodzi o zawarcie związku małżeńskiego, no bądź słuchajcie, jakaś taka właśnie sytuacja, która jest oczywiście chwilowa, tak? Ona jest oczywiście chwilowa, ale tutaj są jakieś sytuacje, które Was blokują i trzeba będzie zasięgnąć jakiejś informacji, powiedziałabym, może prawnej, może jakiegoś doradcy, tego typu rzeczy, ponieważ tutaj macie ewidentnie na ten miesiąc jakąś blokadę, byczki. Jeśli chodzi o pracę, tutaj się rozstrzygają sprawy, tutaj są nareszcie jakieś wiadomości dotyczące umowy, współpracy, nawiązania jakiejś współpracy między dwoma osobami, więc podpisanie umowy, tak? Coś tu się rozstrzyga w tej kwestii. Kwestie uczuć single. No, drogie single, widzę, że bardzo dużą kontrolę przyjęliście, aby wasze życie nie zostało zachwiane i to, co do waszego życia nie pasuje, skutecznie, tak jak ten król mieczy, potraficie użyć tego miecza i odciąć to, co nie pasuje do waszego życia uczuciowego. Bronicie tej przestrzeni swojej. Ale co? Tutaj znowu na kwiecień pojawiają się sytuacje typu jakieś niejasności, jakieś kłamstwa, niejasne sytuacje, znowu bycie kochanką, znowu jest jakby ożywienie sytuacji, w której byliście w jakimś romansie, więc na kwiecień, moi drodzy, zdecydujecie się być tym królem. Jeżeli jesteś kobietą i słuchasz tego czytania, to zdecydujecie się być takim właśnie, taką władczynią, która po prostu nie pozwoli na to, żeby z powrotem to do Was cały ten, powiedziałabym, taki śmietnik, tak, wraca, tak? Niejasne sytuacje, kłamstwa, ukrywania, Być może ktoś Was próbuje ukrywać i tutaj na nowo romans, który nigdy nie zakończy się małżeństwem. Więc to są same nieciekawe rzeczy. No i tutaj Wy w roli osoby, która pilnuje tej przestrzeni, nie dopuszcza. No, jeśli chodzi o byczki będące w związkach małżeńskich, partnerskich, niektórzy z Was dostaną prezent, niektórzy może zdecydują się pójść krok dalej i jakieś oświadczyny sprezentować, bardziej okazać tutaj takie uczucie poprzez danie jakiegoś prezentu. No i przede wszystkim ja widzę, że większość par, związków to szczere, piękne intencje, uczucia, niezachwiane niczym, żadnym kłamstwem. Także bardzo ładne, czyste uczucie tutaj, tak? Szczere intencje partnera przede wszystkim dla Was. No i jeszcze mamy kwestię finansów. Tutaj nadchodzą wiadomości dotyczące prawdopodobnie jakiejś stabilizacji Waszej, może przyszłego życia, może dotyczą spraw związanych z mieszkaniem, z czteroma kątami. A więc to jest informacja dla osób, która dotyczy właśnie takich rzeczy. Bądź będą to informacje dotyczące właśnie finansów, które dadzą stabilność Waszemu domu. Więc tutaj to nadciąga w kwietniu. Ostrzeżenie, słuchajcie, przed podróżą. Tutaj samochód, wypadkiem, więc miejcie się, kochani, dbajcie o siebie, bądźcie ostrożni, bo tutaj jest ostrzeżenie przed właśnie jakąś taką kolizją, to uważajcie, tak? Jeżeli będziecie gdzieś tam w jakąś podróż wybierali, proszę Was, abyście uważali. To jest takie ostrzeżenie. No, bo ta sytuacja może spowodować wielką zmianę w Waszym życiu. Dobrze. I co idzie z zewnątrz? Słuchajcie, idzie z zewnątrz równość dawaniu i braniu. Tutaj pojawia mi się olbrzymia instytucja jakaś, może bankowa, tak? I tutaj właśnie coś fajnego, jakaś gratyfikacja dla Was. Może być to jakaś współpraca, tak? To też tak może być. Jakieś nagrodzenie w każdym bądź razie. Słuchajcie, energia, która będzie Wam przyświecała na miesiąc, kwiecień, to to, że tutaj ja widzę duży przepływ przez internet informacji, praca przez internet, duży przekaz informacji. Tak będziecie też działać, przekazywać informacje przez internet. Będziecie też królami buław, a więc dobrze będziecie zarządzali tutaj swoimi sprawami. Tutaj też będziecie mieli takie podejście dobre do kontaktów z ludźmi. Będziecie może, powiedziałabym, W miesiącu kwietniu wiele będzie zależało od Was. O tak bym powiedziała na zakończenie. Dobrze, dziękuję Wam, moje byczki, za uwagę. Teraz zapraszam wszystkie panny. Sprawy domowe, rodzinne. Równość w dawaniu i braniu za sprawą mężczyzny, który bardzo jest opiekuńczy, który dba o Wasze sprawy i on tutaj, dla niego rodzina jest najważniejsza. To też może być sytuacja taka, że to Wy zapewnicie tą równość w dawaniu, braniu, tak? Czyli pomożecie swojej rodzinie, pomożecie swoim bliskim i okażecie tutaj jakiś pieniądz, a tak naprawdę być może, że wspomożecie jakiegoś mężczyznę, tak? W tej kwestii. Sprawy zawodowe ruszają naprzód. Niektórzy z Was wybiorą się w jakąś delegację, może wyjazd zagraniczny. Jeżeli macie jakieś cele, ambicje, to ruszacie do przodu, projekty, to wszystko rusza do przodu, kochani. Jeżeli rozpoczynacie pracę, to z dużym impetem i do przodu. Sprawy uczuciowe, single. Kochani, tutaj rysuje się dla Was romans. Romans tutaj w związku z tego nie będzie. No, jeżeli oczekujecie czegoś więcej, no to musicie się zastanowić. Na pewno piękne uniesienie, romantyczne chwile, ale tutaj nie widzę, żeby coś z tego było więcej. I związki, słuchajcie, tutaj niektórzy z Was opuszczają swoje gniazdo, niektórzy decydują się na jakąś separację, wyjście z domu. Powiedziałabym, może być to za sprawą, że już tutaj nie widzicie dla siebie miejsca, a niektórzy z Was po prostu muszą gdzieś oddalić się od domu, tak? Wyjechać za jakąś potrzebą i dlatego jest ta rozłąka. Finanse, no kochani, tutaj niestety nie widzę tutaj za dobrze na razie na ten miesiąc kwiecień. Musicie czekać na pewno na jakąś pomoc, żeby się podźwignąć, tak? Może, żeby nie zostawić Was tak z tym tematem, ja tutaj dociągnę jeszcze kartę, bo tutaj widzę, że jest taka sytuacja Wasza finansowa dosyć ciężka i bez pomocy kogoś tu nie bardzo wyjdziecie do przodu, na ten miesiąc oczywiście. Przygnębieni jesteście tą sytuacją finansową. Zobaczymy, co dla panny. Co dla panny. No kochani, tutaj ja widzę, że będzie jakiś pomysł. Tutaj jest patrzenie, zastanawianie się, podejmowanie decyzji, kontakty przez internet, nawiązywanie kontaktów handlowych, więc tu w ten kierunek musicie iść. Przez internet. Przez internet jak najbardziej. I co tutaj jeszcze jedną kartę dorzucimy. No i tutaj jakaś kobieta za tym stoi. No ktoś na pewno Wam tutaj, kochani, pomoże, tak? Jeszcze jedną. No, tak. Tutaj ewidentnie. Trzeba poszukać właśnie w takich kwestiach tych pieniędzy.
Jeśli chodzi o ostrzeżenia, tak? Ostrzeżenia, no to tutaj jest przed mężczyzną, waszym partnerem, tak? Bądź jeżeli wchodzicie w romans, to jest to mężczyzna, który ma żonę i na pewno on od niej nie odejdzie, więc trzeba się z tym liczyć, bo tutaj przygoda, wiadomości, oczywiście jakieś tego typu rzeczy, ale nic więcej. No a jeżeli to jest wasz partner, no to on tutaj wchodzi w przygodę, tutaj jakieś wiadomości są, więc wyjazdy gdzieś i to też musicie na to uważać. Z zewnątrz idą decyzje prawno-sądowe. Jeśli czekacie, to nadchodzą w miesiącu kwietniu. No i tutaj, co mogę powiedzieć? Aura na miesiąc kwiecień. Panny przechodzą w miesiącu kwietniu wielką transformację, wasze życie zaczyna zmieniać się, a więc to jest początek. Zobaczymy, jak się przełoży na miesiąc maj później. Także zapraszam Was, jeżeli chcecie coś oczywiście wiedzieć więcej, to zapraszam na czytania indywidualne. Dobrze, dziękuję za uwagę, panienki, dziękuję Wam ślicznie. Teraz zapraszam moje drogie koziorożce. Dom, rodzina. Tutaj sprawy, widzę, się troszeczkę wyciszają, tak? Jest tutaj po jakimś bardzo takim burzliwym okresie okres wyciszenia, ciszy, rekonwalescencji. Może niektórzy z Was powracają właśnie do zdrowia w domu, odzyskują ten balans, tą równowagę. W każdym razie rodzina, dom, to wszystko jest w harmonii, wyciszenie, spokój, wytchnienie, także tego typu, takie energie się tutaj pokazują. Sprawy zawodowe, na pewno będziecie się zastanawiać, poszukiwać. Tutaj jakaś sytuacja pobudzi Was do tego, że będziecie potrzebowali troszeczkę zastanowić się, tak, w którym kierunku działać, czy robić to, czy tamto, czy coś zmienić, czy czegoś innego poszukać, tak? Niektórzy z Was może będą szukali innej drogi, innej ścieżki, bądź szukacie pracy, szukacie, powiedziałabym, jakiegoś kierunku, zastanawiacie się tego typu rzeczy. No niektórzy z Was tu też, widzę, kończą sprawy swoje zawodowe, aktywność i tutaj przechodzicie na emeryturę, tak? Dobrze. No i sprawy uczuciowe teraz. Co u singli? U singli mamy toksyczne jakieś związki, więc tutaj, kochani, uważajcie. Jeśli chodzi o osoby żyjące w związkach małżeńskich, partnerskich, tutaj widzę, że zastanawiacie się, którą opcję wybrać. No i tutaj karta oszustwa jest, jakby widać, że coś tutaj kombinujecie, kochani. To dla oczywiście wiadomości dla nie wszystkich z Was, wiadomo, to są czytania ogólne. Także, kochani, jeżeli słuchacie tego czytania, to doskonale wiecie, jakie informacje tutaj są dla Was, a jakie nie. Jeżeli te informacje pasują do Was, a chcecie wiedzieć coś więcej, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu ze mną. Dobrze. Teraz mamy sferę finansów. No, macie już dużo, jednak macie zakusy na coś więcej. W marzeniach Waszych jeszcze coś jest fajnego, jakiś projekt, jakieś możliwości zarobienia pieniędzy. Nie cieszycie się za bardzo tym, co macie, nie zwracacie, a już patrzycie dalej, tak? Być może coś jest w Waszej głowie, w Waszych marzeniach i myślicie, żeby się to ziściło. Na kwiecień, kochani, to jest na razie jako marzenie, myślenie o tym, tak? No i co z zewnątrz idzie? Tutaj jakieś wiadomości idą. Też ktoś może Was chcieć, nie wiem, podglądać, śledzić. Może też być możliwość wysłania Was na szkolenie, tak? Będziecie musieli zasięgnąć jakichś informacji. I to też powiedziałabym ostrzeżenie przed osobą, która próbuje coś od Was wyciągnąć, tak? Dla siebie, tak? Także to jest też takie ostrzeżenie dla Was. Aura na cały ten miesiąc dla koziorożców. Będziecie podchodzili do tego bardzo mądrze, z intelektem, sprawiedliwie i przede wszystkim intelekt, tak? Kontrola nad tym, duże myślenie, dużo strategii, dużo takiego mniej uczuć, a więcej użycia właśnie tej głowy, tej strategii, takich różnych posunięć, powiedziałam, taktycznych, tak? I to przyświeca na cały ten miesiąc kwiecień. Z zewnątrz, kochani, tutaj pokazała mi się jakaś osoba, która jest właścicielem jakiejś firmy, bądź jest to jakaś firma, która bardzo dobrze prosperuje. Ja tutaj dobiorę jeszcze kartę, co tutaj idzie, o co tutaj chodzi. Może być to możliwość, która da Wam kreowanie siebie, tak? Możliwość, która, że tak powiem, da Wam szansę, abyście w niej byli kreatorami, tak? Jest to kontakt z taką osobą, która daje takie możliwości dla Was, moi drodzy. Także bardzo, bardzo tutaj przychylnie. Może jeszcze jedną kartę, żebyśmy byli pewni, czy to w tym kierunku idzie. Tak, to sprawi Wam wielką radość, kochani. Ten kontakt z taką osobą, która też jest albo spod znaku właśnie koziorożca, panny bądź byka. Może być to mężczyzna w wieku 40 wzwyż, tak? To może być też instytucja. Także to tego typu rzeczy tutaj wiadomości dla Was się zarysowały.
I dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie. Dobrnęliśmy do końca. Dziękuję bardzo moim drogim koziorożcom. Dziękuję wszystkim osobom, które słuchały dzisiejszego czytania na kwiecień 2021. Miło było mi Was gościć, jak zawsze. Niedługo święta. Chciałam Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt. Jeżeli jesteście innej wiary, innych wyznań, to oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam Was ciepło i wysyłam dla Was bardzo dobrą energię. Mam nadzieję, że z wiosną będzie bardzo wszystko się dobrze Wam układało. Tego życzę Wam z całego serduszka. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.